To zapytam cię wprost, okej?
No, czy...
Mogę zadać pytanie?
No.
Bo mogą cię zaatakować, że byłaś w Dubaju.
No.
Byłaś czy nie byłaś?
Tak byłam, robiłam zęby, licówki w Dubaju. Oczywiście. I relacjonowałam to bardzo, bardzo, bardzo szczegółowo.
Mhm. Aha, okej.
<laughs> No tak.
Ale tylko po to byłaś. Czyli nie była.
Więc... A nie, przepraszam, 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 przepraszam.
Jednak nie była.
Jeszcze kilka lat temu byłam przelotem z Matim i z Mariuszem. Jeszcze o tym zapomniałam. Jak leciałam na sesję na Malediwy. Dokładnie. I zostaliśmy 1 albo 2 dni w Dubaju, żeby po prostu zobaczyć Dubaj, zwiedzić Dubaj, bo Matiego marzeniem zawsze było zobaczyć najwyższy budynek świata. Tak byłam jeszcze kiedyś. No zapomniałam o tym.
<laughs> Okej, czyli była dwa razy, ale ogólnie co do mojego pytania, to chyba nie była.
Znaczy, jeżeli pytasz, czy byłam tam w jakichś innych celach, no to to jest dosyć odważne.
O to pytam.